Jeśli oglądasz ten film, to najprawdopodobniej już zerwałeś ze złymi nawykami albo jesteś w trakcie zrywania. Także już teraz możemy powoli, krok po kroku wprowadzać nowe. I chcę Ci szczerze powiedzieć, że już teraz będzie tylko lepiej. Uwierz mi i oddaj się temu procesowi. Dobra, więc zaczynamy. I pierwszy krok i pierwsze pytanie, czyli dlaczego budowanie nawyków jest takie ważne? I jest to dlatego, bo nawyk to jest coś, co robimy tak naprawdę sami od siebie. Nie myślimy zbytnio nad tym, jeśli coś robimy. I no to jest tak, jak yy, być może masz już nawyk mycia zębów, że codziennie wstajesz z rana i po prostu idziesz do łazienki i myjesz zęby. Jest to właśnie przez ten nawyk i to samo będzie, jeśli właśnie wprowadzisz to, że takim nawykiem, taką rutyną jest wyjście codziennie na dwór na słońce przez pięć minut. I ten, ta, ta rzecz, ten nawyk będzie ci pomagała w tym, że po prostu w tych chwilach, kiedy ci się nie będzie chciało, nie będziesz się musiał tak zmuszać do tego, żeby to zrobić, tylko będziesz to robił nieświadomie. Także dlatego to jest dobry, yy, dobry krok do wprowadzenia właśnie ten nawyk. I teraz dam Ci yy, parę kroków, jak yy, dobrze go wprowadzić, jak można sobie lepiej to yy, ułatwić, bo wiadomo, to też nie jest tak, że z dnia na dzień, o dobra, yy, tu codziennie rano będzie robił to i to i po prostu tak on mi się z dnia na dzień zakorzeni. Bo budowanie nawyku trwa od, jak dla mnie, trwa od miesięc, od miesiąca minimum przynajmniej, do nawet paru miesięcy. To w zależności jaki to jest, jaka jest trudność ten, tego nawyku, jaka, jak my podchodzimy do tego, jak, ile mamy metod, żeby właśnie ten nawyk zastosować i no jak to jest po prostu zaplanowane z naszej strony. I teraz dam Ci właśnie kilka tych kroków, jak budować ten lepszy nawyk. Także pierwszy nawyk, zapisz go sobie na checkliście i w opisie zostawię Ci link do darmowego szablonu, i gdzie przedstawię Ci krok po kroku, jak będziesz mógł te nawyki właśnie wprowadzić.
Drugi krok, czyli wyznacz sobie cel liczbowy, czyli na przykład jeśli chcesz przeczytać yy, codziennie dziesięć stron książki, to zapisz sobie miesięczny cel, że chcesz prze- przeczytać trzysta stron tej książki i w ten sposób jakby nasz mózg yy, łatwiej mu jest jakby zwizualizować sobie ten cel, ok, trzysta stron i po prostu wyznaczaj sobie wtedy cotygodniowy cel, wyznaczy yy, przeczytać siedemdziesiąt stron książki. Trzeci krok, jeśli jest to przedmiot, to połóż go w widocznym miejscu, czyli na przykład jeśli właśnie chcesz tą czytać tą książkę, to codziennie z rana po wstaniu z łóżka pościel łóżko i tam po prostu połóż tą książkę, przez co jak później będziesz wracał do domu, będziesz widział ją na swoim łóżku, to będziesz w swoim umyśle widział, że masz to do zrobienia i po prostu będziesz o tym pamiętał. Czwarty krok, zapisz go w kalendarzu wtedy, kiedy planujesz sobie dzień. Czyli właśnie jak y, planujesz sobie dzień przed, wieczorem, to zapisz tam sobie te swoje nawyki, y, jakieś tam trzydzieści minut aktywności, ta, y, czytanie książki, jakieś tam inne swoje nawyki, które będziesz musiał robić do wykonania swojego celu. I piąty krok to ustal sobie codzienną rutynę. Wieczorną i poranną. I to właśnie też jeszcze bardziej ukorzeni ten nawyk i sprawi, że jak będziesz wstawał, będziesz od razu wiedział, co masz zrobić i bez zastanowienia będziesz po prostu szedł do łazienki i no, wykonywał tą swoją codzienną, poranną rutynę i wieczorem tak samo. I teraz przedstawię Ci listę nawyków, które musisz zbudować i są to nawyki, które musisz robić codziennie, niezależnie od Twojego celu. I to są po prostu nawyki dla każdego, według mnie. Każdy powinien je wykonywać, bo one właśnie wzmacniają siłę i fizyczną, i psychiczną i właśnie nastawiają też nasz dzień na lepszy. I są to dziesięć tysięcy kroków minimum albo trzydzieści minut aktywności, dodatkowo codziennie dziesięć minut medytacji, minimum dziesięć stron książki, wstawanie i kładzenie się spać o tej samej godzinie, szklanka wody po przebudzeniu, zimny prysznic i modlitwa rano wieczorem. To jest osiem kroków, które są bardzo potrzebne i które musisz wykonywać codziennie. A do tego, yy, jak jeszcze na razie zmagasz się ze złymi nawykami albo z uzależnieniami, to to jest jedyne twoje osiem kroków, które musisz wykonywać codziennie, a dla osób, które już są wyżej, które już yy, zerwały swoje uzależnienia, zerwały ze złymi nawykami, yy, to Te osoby muszą po prostu wyznaczyć sobie cel i na podstawie tego celu, wiadomo, podzielić go na mniejsze i ustawić sobie nawyk, który będzie prowadził go do tego celu, który będzie właśnie codziennie przybliżał i umacniał go. Pamiętaj, że twoje zadanie na, po tym dzisiejszym filmie jest, żebyś z, jakby, żebyś zrobił tę tą listę, którą ci zostawię w opisie, żebyś tam zaznaczył sobie te nawyki, które musisz wykonywać codziennie i, byś, i abyś wykonał te kroki, które ci przedstawiłem do zrobienia tego lepszego nawyku, który będzie szybciej będziesz mógł dzięki temu go wprowadzić. Także do zobaczenia.